Karol W., pseudonim Friz, wywołał niezłą burzę swoim nowym filmem o tym, że pojechał śledzić na wakacjach swoją narzeczoną Weronikę S., pseudonim Wersow. Czy to oznacza, że jest stalkerem? Powiem wam też zaraz, dlaczego temat śledzenia, stalkowania tak bardzo nas rozpala. Jaki typ ludzi decyduje się na tego typu toksyczne zachowania i czy są osoby, które rzeczywiście mogą chcieć być śledzone. No i oczywiście, co myślę o całej sytuacji. Kim są stalkerzy? Zacznijmy od czegoś, mam nadzieję, oczywistego. Śledzenie kogoś, stalkowanie bez jego wiedzy, wbrew jego woli jest czymś absolutnie nieodpowiednim, niezdrowym i podchodzi nawet pod odpowiednie paragrafy. I żadne uczucia nie mogą tutaj być usprawiedliwieniem. Co innego, jeżeli jest to element układu, na który godzą się obie strony. W przypadku Friza i Wersow, szczególnie że cały materiał został upubliczniony, no umówmy się, jest to najprawdopodobniej ustawiona sytuacja, doskonale o tym oboje wiedzieli, zgodzili się na to, więc zamyka się to w ramach czegoś, co no jest uzgodnione, jest zgodne z wolą wszystkich uczestniczących w takiej zabawie. Pozostaje oczywiście kwestia etyczna, czy osoby, które są przykładem dla bardzo wielu młodych ludzi, powinni tego typu nawet zabawy promować. No, mi osobiście niespecjalnie podoba się ten temat, ale też nie będę się bawił tutaj w wujka Marudę. Trochę nasze czasy, obecny YouTube rządzi się swoimi prawami. Ale dlaczego w ogóle zainteresował mnie ten temat? Przyznam, czego się możecie domyślać, nie jestem jakimś specjalnym odbiorcą ich treści, a jednak kiedy zobaczyłem ten film, to kliknąłem z zaciekawieniem, co rzadko mi się zdarza. I zacząłem się właśnie zastanawiać nad tym, dlaczego tematyka śledzenia, stalkowania, która dotyka tutaj, no nie ukrywajmy, tabu, jest tutaj sporo takich bardzo skrajnych emocji, kontrowersji to mało powiedziane, dlaczego ona potrafi być tak bardzo dla nas interesująca, tak bardzo nas przyciągająca. Usłyszałem kiedyś takie bardzo fajne zdanie w wywiadzie z Davidem Fincherem, znakomitym, uznanym amerykańskim reżyserem, który zrealizował między innymi Fight Club, siedem, Zaginioną dziewczynę i to zdanie bardzo mocno ze mną zostało. Mianowicie Fincher powiedział, dlaczego tak często jest to po pierwsze temat jego filmów, a po drugie bardzo często jego kamera przyjmuje taką perspektywę trochę podglądacza w jego filmach, więc często obserwujemy jako, jakieś sceny, jak przez dziurkę od klucza, z jakiegoś ukrycia, zza jakichś mebli. Zresztą w ogóle wątek właśnie takiego śledzenia, jakichś takich bardzo zawiłych intryg jest wątkiem bardzo popularnym w jego filmach. Fincher stwierdził mianowicie, że to jest bardzo proste, bo to jest takie bardzo pierwotne i silne w nas ludziach, to nas tak bardzo mocno interesuje, ponieważ jego zdaniem praktycznie wszyscy ludzie są pewnego rodzaju perwersami. Czy zgadzacie się z Fincherem? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Niewątpliwie jednak box office, Hollywood, wyniki bardzo wielu jego filmów pokazały, że Gościu dość dobrze rozumie naszą ludzką psychikę. No dobrze, to może wyjaśnia, dlaczego śledzenie, stalkowanie tak wielu z nas fascynuje, może przeraża, po prostu przyciąga, ale to wszystko zostaje gdzieś w sferze naszych fantazji. Dlaczego jednak są ludzie, którzy rzeczywiście decydują się na tego typu zachowania w mniejszej, dzisiaj no, media społecznościowe umożliwiają tą skalę, to też jest dość niepokojące, dość szeroko, albo i w takiej większej, naprawdę poważnej skali. Co kieruje tego typu osobami? Motywacji może być wiele i zazwyczaj stalkera kojarzymy z osobą, która nie mogąc zdobyć jakiejś innej osoby, na punkcie której ma jakiegoś rodzaju obsesję, próbuje przynajmniej w ten sposób się do tej osoby zbliżyć, może zdobyć jakąś przewagę albo zostać jakoś w życiu tego drugiego człowieka, który jakoś tą osobę odrzucił. Ale co z sytuacją, kiedy ludzie są rzeczywiście w relacji i to nawet można by zaryzykować stwierdzenie, że dość udanej, a do takich przypadków, jak pokazują dane, takiego stalkowania, śledzenia, też dochodzi. Erich Fromm, psycholog, myśliciel dwudziestowieczny, którego bardzo lubię, miał takie, taką teorię, miał takie twierdzenie, że człowiek w zasadzie w swoim życiu, poszukując głębszego sensu, ma dwa wyjścia. Może podążać w stronę miłości, otwartości na innych ludzi, albo w stronę pewnego rodzaju sadyzmu i prób kontrolowania innych istot ludzkich. Choć brzmi to dość hardkorowo i może zbyt czarno-biało, to zauważmy, że w sytuacji relacji, tam gdzie właśnie powinna pojawiać się miłość, ten konflikt, ten kontrast może być dość często występujący. I teraz jeżeli człowiek nie potrafi rzeczywiście związać się z kimś, pokochać w taki bezpieczny sposób, przywiązać się do drugiego człowieka, kiedy jakby cały czas czuje frustrację związaną ze swoim lękiem, z tym, że może nie do końca uczucie jest tak odwzajemniane, jakby człowiek tego oczekiwał, co samo w sobie może być już gdzieś trochę niezdrowe, to może bardzo często dążyć, i to jest sytuacja bardzo wielu związków, chociaż często w jakimś takim mniejszym stopniu, może dążyć do coraz większej kontroli tej drugiej osoby w taki, jakby to powiedział Fromm, sadystyczny sposób. I takim skrajnym być może wymiarem są próby kontrolowania tego drugiego człowieka poprzez na przykład śledzenie go i sprawdzanie jakby tutaj wszystkich ruchów tej drugiej osoby. Upraszczając, miłość opiera się na zaufaniu i nawet jeżeli druga strona nie jest godna tego zaufania, to jeżeli my chcemy, uderzając się w piersi, powiedzieć naprawdę kogoś kochaliśmy, powinniśmy tym zaufaniem, z całym ryzykiem, jakie z tym się wiąże, potrafić drugiego człowieka obdarzyć. Jeżeli nie potrafimy zaufać, no to bardzo często właśnie zmierzamy w stronę takiej niszczącej nawet najprawdziwsze uczucia kontroli. Kto chciałby być śledzony? Zacznę od zdania, które podkreślę jeszcze kilka razy, żeby nie było żadnych wątpliwości. Absolutnie śledzenie nigdy nie jest dobre, nigdy nie jest w porządku, nigdy nie jest wyrazem romantyczności wobec drugiej osoby i nikt tak naprawdę nie chce, żeby do takiej sytuacji doszło, o ile mówię, nie jest to jakiś rodzaj scenariusza gierki, którą jakaś para odgrywa sobie dla zupełnej zabawy. Niemniej jednak zdarzają się nierzadko osoby, które fantazjują o tym, żeby być śledzone, żeby ktoś miał obsesję na ich punkcie. I teraz to, że o czymś fantazjujemy, absolutnie nie znaczy bardzo często, że chcielibyśmy, żeby te fantazje się zrealizowały. Niemniej one się zdarzają i teraz skąd one się biorą? Choć oczywiście nie jest tak, że tylko mężczyźni śledzą, tylko kobiety padają ofiarami stalkowania, to miałem jednak kilkukrotnie bardzo ciekawe rozmowy z koleżankami, w których one rzucały mi ciekawe światło na tego typu sytuacje. Przyjaciółka na przykład opowiadała mi kiedyś, że oczywiście absolutnie nie chciałaby, żeby tak się stało w rzeczywistości, ale zdarzało jej się dość często fantazjować o tym, że pewien chłopak, mężczyzna z jej przeszłości, cały czas myśli o niej i pojawia się gdzieś czasami, obserwuje ją i tak trochę sprawuje pewnego rodzaju nadzór nad jej życiem, gdzieś tam się cały czas pojawia i mają cały czas na oku. Skąd tego typu myśli mogły się u niej pojawiać? Z jednej strony informacja o tym, że ktoś cały czas o nas myśli, nawet jeżeli jest to niewygodna sytuacja, bywa w jakiś tam sposób łechtający dla, dla naszego ego, więc podbija może nawet troszeczkę naszą samoocenę. Ale w drugą stronę, choć bardzo często wiemy, że musimy być w życiu samodzielni, że musimy radzić sobie sami, że miłość nie polega na tym, że ktoś się nami zaopiekuje w pełni jak małym dzieckiem, to jednak fantazjowanie o takiej sytuacji, o takim uczuciu, kiedy ktoś właśnie w pełni się nami opiekuje, kiedy ktoś oddaje nam się w stu procentach i my możemy całkowicie zdać się na tą osobę, bywa, tak jak powiedziałem, rodzajem pewnej takiej przyjemnej fantazji, nawet jeżeli wiemy, jak niebezpieczna i niezdrowa ona by była, gdyby doszło do jej realizacji. Ale może to być też rodzaj pewnego rodzaju daddy issues, o których zresztą wspominałem tutaj nieraz na kanale i czytałem kiedyś nawet taki dość ciekawy artykuł o tym, że właśnie kobiety, które miały bardzo mało uwagi, szczególnie swojego ojca, gdzieś tego ojca brakowało, czy nie było zupełnie, miewają tego typu fantazję o jakimś mężczyźnie, który trochę tak jak ojciec małym dzieckiem w pewien sposób się zainteresuje, zaopiekuje, będzie je miał cały czas na oku i jakby chociażby w tej formie właśnie tej obserwacji, tego śledzenia, gdzieś ta fantazja może się wyrażać. No przypadkiem te osoby, te kobiety, które znałem, które opowiadały mi tego typu historie, miały mocno skomplikowane relacje ze swoimi ojcami. Przerażająca kobieta stalker. Oglądałem ostatnio taki bardzo ciekawy, bardzo zabawny film, Hollywoodzkie klisze atakują, gdzie rozprawiano się z takimi przeróżnymi schematami filmów hollywoodzkich, na które nawet często nie zwracamy uwagi, ale one są tak głęboko gdzieś w popkulturze zaszyte, że często myślimy na takie często absurdalne, abstrakcyjne sposoby przez to, że tak często tego typu schematy, tego typu klisze oglądamy w popularnych filmach czy serialach. I jedna z tych klisz bardzo ciekawych e, dotyczyła Dużej różnicy pomiędzy tym, na co pozwala się w filmach mężczyznom i nadal uważa się ich za romantycznych, a na co może sobie pozwolić kobieta, żeby powiedzmy przekroczyć granicę tego, że zaraz jest uważana za wariatkę czy za bardzo niebezpieczną osobę. Jeden właśnie z wątków z tego filmu, jedna z klisz dotyczyła tego, że gdzieś tam w miłości, w zakochaniu e, osoba może śledzić drugą osobę, może, może ją stalkować i teraz mężczyźni bardzo często w filmach, oczywiście to jest też podbudowane odpowiednią muzyką, odpowiednim przedstawieniem bohatera i tak dalej, perspektywą, gdzieś na wiele tego typu zachowań mogą sobie pozwolić, nadal są uważani za, za romantycznych, że to był gest, który mogą, powinni wykonać w stronę kobiety. W drugą stronę, jeżeli kobieta jakkolwiek do czegoś takiego się posuwa, nie jest to aż tak wyeksploatowane w filmach, ale kiedy tylko do takiej sytuacji dochodziło, zaraz była ona przedstawiana jako właśnie taka bardzo niebezpieczna kobieta. Kończyło się, że to był zazwyczaj główny czarny charakter tego typu filmu. Czy więc powinniśmy powalczyć o równouprawnienie, żeby kobiety też mogły częściej śledzić mężczyzn i żeby nadal uważano, że to jest w miarę fajne? Nie, ja myślę, że w drugą stronę po prostu mówmy wprost, że to jest zawsze mega toksyczne zachowanie. Ale jestem bardzo ciekaw, czy z tej niemałej burzy w komentarzach pod filmem Friza prędzej urodzi się film, w którym to teraz Wersow będzie śledzić gdzieś jego podczas jakiegoś wyjścia czy wyjazdu, czy jednak jakiś film z komentarzem, że hej, tylko żartowaliśmy, miała być fajna zabawa, może nie do końca tak wyszło, albo po prostu nabiorą, jak to się mówi, wody w usta i po prostu będą powstawały kolejne produkcje. Jestem ciekaw waszych przewidywań, dajcie znać w komentarzach, jak wy w ogóle postrzegacie tą całą sytuację. Starałem się nie robić tak zwanej gównoburzy tutaj z niczego, raczej omówić ten ciekawy, uważam bardzo, wątek do, do przemyślenia, skąd właśnie czasami w nas jest taka nawet niezdrowa fascynacja tym tematem. Może też część z was zauważyła, ale założyłem nowy kanał Rozmowy Łożkowe, na których rozmawiam na tematy związane ze związkami, relacjami, seksualnością. I tu mi taka myśl, taka może brutalna, ale rzeczywistość jest brutalna, przyszła do głowy właśnie dzisiaj podczas myślenia, że goście zdarza się taki model bardziej, że na przykład jest fajnie, jest romantycznie, idą do łóżka z dziewczyną i później mówią, hej, wiesz co, fajnie mi się było kumplować.
Mhm.
To oczywiście będzie trochę stereotypowe, bo laski też tak robią w drugą stronę.
Oczywiście.
Jest trochę bardziej na luzie, ale bardzo fajny vibe, bardzo fajne takie flow w każdej tej rozmowie i trochę tego właśnie poszukuję, żeby wymieniając się ciekawymi anegdotami, przemyśleniami, z innymi osobami, które, które mają ciekawe doświadczenia do opowiedzenia, stworzyć coś wartościowego. Do tej pory odzew był całkiem fajny, więc zapraszam Was też na ten kanał. Dajcie znać, co myślicie o filmach, które tam się pojawiają. Dopiero startuję, więc jestem bardzo otwarty na, na Wasze uwagi, na Wasz feedback. Fragmenty tych rozmów wrzucam też na swoim Instagramie, tam też Was zapraszam. Trochę więcej generalnie mojej twórczości tam się pojawia, bo może już zauważyliście, nie jestem tylko i wyłącznie człowiekiem absurdalnym, ale też po prostu człowiekiem, który ma swoje pasje, ma swoje zainteresowania, więc zapraszam do bycia w bliższym kontakcie. Na dzisiaj żegnam się już, jak chcecie tutaj jeszcze wracać kiedyś, to zostawcie subskrypcję, jak nie chcecie, to też możecie zostawić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie się, do zobaczenia.